Na rynek. Ktoś nawet Uberem przyjechał. O, jak wam ktoś mówi, że Ubera nie ma w Bułgarii, to już wiecie, że to jest nieprawda. Jest normalnie Uber w Bułgarii. Gdzie jedziemy?
Na market. Po monsterę.
A, no tak, zapomniałem. Jedziemy y, zrobić dla was odcinek o cenach na targu pod chmurką. Przede wszystkim są tam warzywa i owoce, jest trochę miodu na pewno, tak?
Kwiaty już powinny też być.
Kwiaty już powinny być, sadzonki, małe drzewka.
Yy, tak, drzewka, jakieś krzewy różne.
Tak.
No zobaczymy.
No ale przede wszystkim jedziemy odebrać kwiata. Idziemy zobaczyć, co ciekawego możemy już na tym markecie znaleźć. Przypominam, że jest marzec. Który dzisiaj jest, Helenko? Jeszcze raz, który?
Piętnasty.
Powiedz widzom.
Piętnasty.
piętnasty. Dobra. Miejscowość nazywa się Polski Trambeż i na pierwszym stoisku mamy drzewka. Wszystkie są za siedem lewa. Kolko struwa?
Sześć lewa.
sześć lewa.
No i taka ładna, już wypuszczam, ma dużo pędów.
Tak?
Mhm.
Ziemniaczki. Lew trzydzieści za kilogram. Jakieś pierwsze ogóreczki są, widzę, ze szklarni. Pomidory mamy za jeden sześćdziesiąt.
Na ceny, nie?
Jajka. Teraz ty. Jajka zero cztery. Teraz tak, mamy tutaj bób. Znaczy dla mnie to jest fasolka, ale tak to się tutaj chyba nazywa, nie wiem. No bób to takie większe jest to, co z Polski pamiętam. Ceny macie za kilogram.
A, idziemy.
Eee, suszona papryka. To jest papryka chili chyba. Za dwa lewa, za sto gram akurat tu jest. Tu jest za sto pięćdziesiąt gram. Eee, widzę, pan tutaj ma dużo takich jakichś miksów. Kurkuma na przykład.
I różne, różne, najróżniejsze przyprawy. Fajnie. Migdały jedenaście pięćdziesiąt to jest za pół kilograma cena. E, dalej mamy orzechy nerkowca trzynaście i pół lewa za pół kilograma. E, można też luzem e, kupić orzechy, zaraz Wam pokażę. Widzę pistacje piętnaście i pół za pół kilograma, super cena. E, następnie te orzechy, mamy dwa rodzaje. Jeden mamy za dwa lewa za sto gram, drugi lew sześćdziesiąt za sto gram. Produkty pszczele. Tutaj mamy za pyłek trzydzieści dwa lewa za kilogram. Pyłek jest naprawdę fajny. Można go stosować e, dla polepszenia odporności organizmu. Przynajmniej tak mi żona mówi, jak mi każe go pić. Co?
Co ci żona mówi?
No, że pyłek jest na poprawienie odporności organizmu, mówię, że jak mi dajesz, to tak.
No też, też, też.
Miód, moi drodzy, będziecie musieli sobie sami rozszyfrować, bo ja tak dobrze po bułgarsku nie czytam. Z czego to jest miód? dziewięć lewa za kilogram. Tutaj mamy osiem lewa jest miód. To jest akacjowy chyba za trzynaście, tak?
No, najdroższy, tak.
Za dziewięć lewa. Tutaj jest kolejny dziesięć, siedem to jest mniejszy słoiczek, widzę. Domaszny ocet jabłkowy. pięć lewa za litr, bardzo dobra cena. Tutaj jeszcze mamy mieszanki e, ziołowe, suszone. Lipa mamy za dwa pięćdziesiąt paczuszkę. E, to jest chyba e, rumianek. Nie wiem, może się będziecie śmiać. Idzie, idzie szefowa, ona zaraz powie, co to jest. To jest rumianek?
Rumianek, tak.
Tak. Koszyczek rumianka chyba to się fachowo nazywa, tak?
No, można powiedzieć. Kwiat, kwiat.
Tak. Rumianek i nie tylko. Tu jeszcze jest jakiś inny też. Coś ususzonego takiego, nie wiem.
To jest chyba mlecz, wiesz?
Chyba mlecz.
Tak.
Sałata mamy trzy sztuki za dwa lewa. Sztuka za siedemdziesiąt stotinek. To jest coś takiego. I to jest dosyć miękkie. Nie wiem, może do jakichś nalewek propolisowych się tego używa. Pojęcia nie mam. Czosnek mamy siedem lewa za kilogram. Mamy tutaj ziemniaki za jeden czterdzieści. Cebula dwa i pół. Super. Czosnek tutaj trochę tańszy niż przed chwilą. Tu jest za sześć lewa. Kiwi dwa i pół za kilogram. Ale co jest bardzo ciekawe, że większość kiwi w Bułgarii to są takie podwójne kiwi. I ja nie wiem, czy to jest normalne. Zobaczcie tutaj na tą skrzyneczkę. Wszystkie kiwi są takie, są takie właśnie, takie jak podwójne, tak? No to Nie wiem, czy to jest normalne, czy one tak po, po prostu tutaj rosną, ale tu prawie w ogóle nie ma takich pojedynczych kiwi, takich okrąglutkich, jak są, jak są w Polsce, tak? Nie wiem, czym to jest spowodowane. Jabłuszka oczywiście. Lew osiemdziesiąt. Moja żona, ona bardzo lubi właśnie tych państwa z tego straganu.
Trzeba ich wspierać, moją córkę na studiach.
Tak, mają córkę na studiach, trzeba ich wspierać. Tu właśnie trzeba kupować. Jakbyście kiedyś byli w polskim Trambeszu, to to jest właśnie ten stragan tutaj, o. To pieczareczki sześć i pół. Grejpfrut trzy i pół. Pomidory za dwójeczkę za kilo. dwa czterdzieści też się znajdą. Ogórki pierwsze ze szklarni za dwa dziewięćdziesiąt za kilo. Szypiorek bardzo ładny.
No, kupiłam jedną petunię, nie mogłam się oprzeć. Taka piękna była.
Kupiłaś jedną petunię, tak?
Tak, te na końcu, takie fioletowe nakrapiane.
Które?
Te na końcu.
Pokazuj. A, tak. Warigacja wyraźna, są piękne. Tak. Znaleźliśmy właśnie ten miód, to się nazywa Manow. Tak. I ten miód jest gęsty, jest taki, że można go naprawdę łyżkami nabierać i jeść jak nadzienie do Snickersa. <laughs> Naprawdę jest ten miód bardzo, bardzo pyszny i go bardzo lubię. Ile kosztuje za jeden y, słoik? osiem lewa za jeden słoik, cena mega dobra. O, i to żona ze względu na dzieci i ten, tamten drugi to dla mnie, żebym sobie pokryjomu w nocy, idąc do toalety, otworzył lodówkę i na szybko trzy łyżeczki, ciach, ciach, ciach.
Drugi, drugi wzięłam, bo wiem, że jeden to zjesz ty.
<laughs> Ja sobie wymarzyłem właśnie ten miód. Manow, nie wiem z czego to jest, ale ogląda nas taka pani też, yy, która mieszka w Bułgarii większą część swojego życia. Pani Ewa, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy. Yy, Pani Ewa też ma kanał YouTube'owy, dużo większy niż nasz. Jest tam dużo więcej treści, także zapraszamy na niego. Link do tego kanału sobie zobaczycie w opisie tego wideo. A do pani Ewy zapytanie, żeby nam przetłumaczyła, z czego ten miód jest robiony, ten manow cały. Miód jest prawie czarny, no jest taki, widzicie, jest, jest mocno nieprzezroczysty.
Mocno nieprzezroczysty.
Tak, bardzo profesjonalne określenie, mocno nieprzezroczysty. Wędzony cycuś E, jakaś kiełbasa mamy. Lewa trzydzieści osiem za sto gram, a to są ceny za sto gram, proszę Państwa. Teraz to wszystko wyjaśnia, dlaczego wędzona pierś kosztuje jeden dziewięćdziesiąt pięć za sto gram. Teraz dalej suszona kiełbaska, ok, są takie, są jelita do robienia kiełbasy. E, mamy tutaj nogi świńskie, ucho świńskie. Da. Wątroba tam jest świńska za kilogram pięć czterdzieści pięć. Tu są kebabci i koftety bułgarskie, bardzo, bardzo dobre. E, tutaj za tackę jest akurat cena osiem czterdzieści pięć, a jest sześćset gram mięsa na tacce. E, idziemy dalej, tu już wstępnie przyprawione jest mięso. Kiełbaski. Tamte jedliśmy, one są całkiem dobre. Za trzynaście dziewięćdziesiąt pięć za kilogram. Mięso mielone. Świńska. Świńskie mięso jest za jedenaście osiemdziesiąt za kilogram. Nie wiem, czym się różni od tych innych mięs. Ktoś nam pewnie wytłumaczy. Ser, z tym, że to nie jest taki twaróg, taki, taki polski, polski twaróg. To jest e, syrene bułgarski. No jest przepyszny. Ja lubię to bardziej niż twaróg, chociaż twaróg też lubię swoją drogą. Krawy syrene za sto gram, lew sześćdziesiąt pięć. Tutaj już mamy żółte sery. dwa czterdzieści za sto gram, dwa sześćdziesiąt pięć, dwa pięćdziesiąt. Tak to wygląda. I kokoszki. Całe kokoszka za kilogram siedem dziewięćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o cycusie, to mamy za kilogram czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj pani takie korpusy wykłada, które bardzo lubimy.
Nie, na korpusy, korpus tu masz na te.
Nie? To co to to jest to?
To jest otrybowana pałka.
Otrybowana pałka, tak. To jest otrybowana pałka, proszę Państwa. E, tam mamy...
Korpusów nawet nie mają tutaj, nie widzę.
Korpusów nawet nie mają, ok.
Ale czasami widziałam, tak, tak.
I tam jeszcze udka widzę za kilogram sześć dziewięćdziesiąt pięć, skrzydełka osiem dziewięćdziesiąt pięć. E, tutaj są kawałki żeberek, tak?
Mm.
piętnaście dziewięćdziesiąt pięć, tam dalej widzę za dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, nie wiem, czym one się różnią. Tu mamy żeberka paski, siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Em, Dalej to jest chyba szynka dziesięć dziewięćdziesiąt pięć za kilo. Dalej mamy takie kawałki dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, yy, karczek siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, yy, schabik, proszę Państwa, tutaj kotlety podzielone już dziesięć dziewięćdziesiąt pięć za kilo. Natomiast tutaj yy, schab cały siedemnaście czterdzieści pięć za kilo. Tam dalej co to jest? Goloneczka, tak?
Mhm.
dziesięć dziewięćdziesiąt pięć i kości pięć czterdzieści pięć, słonina, słonina tania pięć osiemdziesiąt za kilo.
Golonka, słonina.
No, no i tak wygląda, tak wygląda właśnie sklep mięsny. No i jak to w mięsnym w Bułgarii można też kupić wino. No bo co to za obiad bez jednej małej l-, butelki wina? Jak to się zwie, ja się pytam.
Przecież ty dobrze wiesz, jak to się zwie.
No wiem, że Monstera, ale co dalej?
Variegata.
Monstera variegata, tak?
Dzięki, jeżeli dotrwaliście do końca, a jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować nasz kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku.